Cześć wszystkim, dzisiaj film odnośnie uprawy pomidorów, jak często podlewam swoje pomidory oraz także będzie tak krótko opowiedzenie tego wszystkiego, jak nawożę swoje sadzonki pomidorów. Ogólnie swoje pomidory posadziłam początkiem maja, jeżeli chodzi o te takie przymrozki, które były przed zimną Zośką i tak dalej, no to tak naprawdę tym pomidorom nic nie było. Nie musiałam jakoś dodatkowo w tunelu jeszcze foliowym okrywać tych pomidorów. Były bardzo niskie temperatury i były też na minusie, ale sadzonki były bardzo zdrowe. Ogólnie staram się podlewać sadzonki pomidorów codziennie. Gdy na przykład gdzieś mam jakiś wyjazd taki dwudniowy i wiem, że wtedy nikt nie podleje tych pomidorów, no to staram się tej wody dać im więcej, żeby wystarczyło na co najmniej dwa dni. Tutaj widzicie też jest ten górny pęd, który mamy dwa, ogólnie zostawiam, a te wszystkie golne, dolne takie pędy staram się usuwać. Wkrótce będą już kwiaty. Także myślę, że zacznie się właśnie sezon też na to zapylanie tych pomidorów. Jeżeli macie na zewnątrz, to tego robić nie musicie. Pszczółki, inne owady za was to zrobią, a w tunelu foliowym oczywiście tego nie będzie. Tutaj ogólnie stosuję może tak dwa lub trzy razy w tygodniu nawożenie właśnie z dodatkiem biohumusu. On tak naprawdę bardzo dobrze wpływa na rozwój i korzeni, i na wzrost rośliny, więc tutaj Wam także polecam. I tak wszystko w tym filmie.